Witajcie w Kurytybie, stolicy stanu Paraná, miejscu, gdzie historia, literatura i smak spotykają się w jednym punkcie. To właśnie tutaj, w parku Jaime Lerner, znajduje się Espaço Paulo Leminski, nowa przestrzeń dedykowana jednemu z najwybitniejszych poetów Brazylii. Paulo Leminski, pisarz, poeta, muzyk i tłumacz, pozostawił po sobie dorobek, który wciąż inspiruje kolejne pokolenia. Jego twórczość łączyła poezję konkretną, haiku, prozę, krytykę literacką i muzykę. Był autorem wierszy, esejów, biografii, ale też tekstów piosenek. Jego słowa śpiewali artyści w całej Brazylii. Przestrzeń ku jego czci powstała z inicjatywy Instytutu Paulo Leminski, prowadzonego przez rodzinę poety Aureę Leminski i Estrelę Ruiz Leminski. Ich celem było stworzenie miejsca, które nie tylko przypomina o twórczości Lemińskiego, ale też pozwala nowym pokoleniom na kontakt z jego dziełem. Oficjalne otwarcie budynku odbyło się w 2024 roku, w sercu parku noszącego imię architekta Jaime Lernera, wielkiego przyjaciela Lemińskiego. To wyjątkowe połączenie przestrzeni, w której kamień i poezja splatają się ze sobą. Spacerując po tym miejscu, mijamy ekspozycje opowiadające o życiu i dziełach poety, od książek i esejów, przez projekty muzyczne takie jak Leminskanções i Songbook Paulo Leminski, aż po współczesne interpretacje jego twórczości. Dla Polonii brazylijskiej Leminski jest szczególnie ważny. Był potomkiem polskich imigrantów, a jego nazwisko i korzenie przypominają o wkładzie Polaków w kulturę Brazylii. W parku znajdziemy też kompleks kawiarniano-restauracyjny, gdzie swoje miejsce ma restauracja słynnego szefa kuchni Henrique Fogaça, znanego w całej Brazylii z programu MasterChef Brasil. To miejsce, w którym można spróbować wyśmienitych dań od autorskich burgerów, po wyrafinowane potrawy inspirowane kuchnią brazylijską i światową. Smak łączy się tu z kulturą, tworząc doświadczenie wyjątkowe. Nieopodal nowoczesnych sal ekspozycyjnych stoi też pomnik Lemińskiego, przedstawiający poetę z gitarą, tak jak zapamiętali go przyjaciele i czytelnicy. Pomnik przypomina, że był nie tylko poetą i intelektualistą, ale też artystą, który czerpał inspirację z muzyki i życia codziennego. Paulo Leminski pozostawił po sobie spuściznę obejmującą ponad 100 kompozycji, tłumaczenia klasyków literatury światowej i niezliczoną ilość wierszy. Był myślicielem dzikim, jak sam o sobie mawiał, zawsze poszukującym więcej, głębiej, mocniej i bardziej niezapomnianie.
Dziś jego dzieło trwa w książkach, piosenkach, tłumaczeniach i wystawach. Wystarczy spojrzeć na projekty takie jak Múltiplo Leminski, które wciąż podróżują po Brazylii i świecie, przypominając, że poezja Leminskiego nie zna granic ani czasu. Spacer po przestrzeni Paulo Leminski to nie tylko podróż przez literaturę, ale też przez brazylijską duszę. To miejsce, które łączy historię i nowoczesność, sztukę i życie codzienne. To opowieść o poecie, który wciąż przemawia do nas swoimi słowami, i o mieście, które z dumą nosi jego dziedzictwo. Jeśli odwiedzicie Kurytybę, koniecznie zatrzymajcie się w parku Jaime Lerner i wejdźcie do przestrzeni Paulo Leminski. Zajrzyjcie do wystaw, zatrzymajcie się przy pomniku, spróbujcie kuchni w restauracji Henrique Fogaça i dajcie się porwać magii miejsca, gdzie poezja i rzeczywistość spotykają się w jednym punkcie. Bo Leminski to nie tylko poeta, to symbol Kurytyby, Parana, a także most między Brazylią a Polską. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Jeśli spodobała Ci się ta treść, zostaw łapkę w górę. To dla nas bardzo ważne. Nie zapomnij również udostępnić tego filmu znajomym, może on również ich zainteresować. A jeśli chcesz być na bieżąco z naszymi najnowszymi materiałami, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Dzięki temu nie przegapisz żadnej z naszych wartościowych treści. Do zobaczenia w kolejnym materiale.